Kolega Konio Konak opowiadał mi o imprezie, którą prowadził, za którą nie dostał pieniędzy. Nie dostał, bo trochę przesadził podobno. Ja w tym nie widzę nic złego, bo prowadził Sylwestra w Polsacie. <laughs> I powiedział, a teraz, drodzy Państwo, pochowajcie zegarki, telefony i portfele. Przed Wami Don Wasyl del Roma. Tak było. Niestety pensji nie dostał. Ja teraz schodzę, wy możecie iść na drina. Przyjdę, powiem krótko, jaki artysta i potem ja pójdę na drina, a potem to już niech się dzieje wola nieba, wiadomo, Felcin, remix i inne historie. Pierwsza edycja Festiwalu Muzyki Eleganckiej, dzisiaj w klubie Progresja. Bardzo nam miło, że jesteście z nami. Dzień dobry, dobry wieczór. Mówię to w imieniu organizatorów i zespołów, które dla Was występują. Dzień dobry, dobry wieczór. Dziękuję.
Ziomuś car! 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 Ziomuś car!